Popatrz się! Tańcz! Tak, to gra! Umrzyj na wszystkie sposoby! I dzisiaj umrzemy na sposób pierwszy, przejście po desce. Aaaa! O! Epickie umarnięcie. I mamy już jedno śmierć na 100. Dobrze, Cheetos niestety musiał iść, bo jest chory. Kolejny sposób na śmierć to zjedzenie tego czegoś na stole. A nie, jednak nie. Kolejny sposób na śmierć to obbi. Siup, siup, boing, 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 boing. A, to był scam! Jo, co to było? Dwie śmierci za nami. Teraz pająk? Nie, pająk nie daje nam śmierci. Taniec! Czy przestał? A, umrzemy tu, taniec na śmierć! O nie! Najgorzej. A! Thanos game ended. <laughs> Siemka. Kolejna śmierć to zjedzenie przez zombiaki. Ale ja się nie dam! Nie, nie. Zostawcie mnie. Au, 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 umieram. No to koniec. Czuję się jak w Minecrafcie. To jest dosłownie mój głos. Uwaga, jeszcze. A, jest! Kolejny ending, kolejna śmierć. Ha, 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 granat! Auf! Ała. Okej, teraz widzę spadnięcie przez schody. Nie wiem, gdzie my jesteśmy, ale spróbujmy tu skoczyć. A! O, e, au, e, o, e, a, o, a, o, o, a! <laughs> Ile ja kości złamałem przy tym skoku. To jest trochę głupie, że się respię na dachu, ale... O, nubek! Nie! Okej, kolejna śmierć będzie z powodu albo Paper, albo Comic Sansa. Ja wybieram Sansa. Nie da się! Uderzę go. A! <laughs> A! Co jest? Dobra, śmierć o Robuxy? O, <laughs> free Robuxy nie istnieją. Dobra, teraz idziemy na autobus i mamy tutaj dispenser. Możemy dostać albo... Co? Jakieś to są te z śmierci, możemy sobie wybrać który. Dobra, mnie to nie interesuje, ja idę prowadzić tym autem. O, lemoniada za darmo! Nie działa. O, czarna dziura! A! O, gdzie jestem? Co to jest? Lucky Block? O ty, o ty, o ty, idę pić mleko. A! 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 O, kolejna śmierć zaliczona. O, obudziłem się w domu. O, albo nie. Jestem w szpitalu! Tak? Czy to jestem... O, czekajcie. Ja widzę tutaj pana, który mieszka tu. Dobra, idę sobie pobiegać, bo jestem bardzo zdrowym chłopcem. A! Okej, czy można umrzeć na toalecie? He? <laughs> Chyba nie. Można się jedynie cieszyć z tego. O, zobaczcie, Nubek sprzedaje takie rzeczy. Chodźmy do niego, ja chcę jakąś rzecz. Dzień dobry, proszę pani. Witaj w Daj Marcie, czyli umrzyj Marcie. Cześć, cześć, chcesz umrzeć? <laughs> Nie wiem, może... Zabij mnie. Co napiszę? Co ty piszesz? Dobra, biorę pistolet. <laughs> Wychodzę z tego sklepu, nara. O, free V-Bucksy, darmowe Robuxy, jej. O, gdzie jestem? Halo, halo, nie. <laughs> O nie, wiem, co tu jest. Jakaś muzyka, która ma mnie do śmierci doprowadzić. O nie, tyry, ty, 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 tyry, tyry. A! O, wiedziałem, co to było. A, mina, serio.
Devil haters, devil haters! Uwaga, zobaczcie, gdzie my jesteśmy. To jest najwyższy skok i to będzie kolejna do śmierci kolekcja. <laughs> Śmierć kolekcji. Aaaa! O! No nie, nie spadłem, dobra. Czyli to będzie jako inna. To jest spadnięcie z bloku na blok, a teraz kolejna będzie. Tepnijmy się znowu na najwyższy budynek i uwaga. We I believe it, believe it. O! Umarłem. Nie wiem, co robić. Halo. Druga próba! Aaaa! Nom, nom, nom. Aaaa! O, ja wpadłem do wody, ale to było tragiczne. Dobra, i teraz ostateczny skok z najwyższego budynku. I skok tu, o nie, muszę zejść po tym. Nioch, nioch, no! Ah! Let's hope it doesn't get physical. Dobra, uwaga, teraz kolejna śmierć to jest skok z tego. Myś, myś. Aaaa! Wow! Nie! O! Ej, tajemne przejście, gdzie my jesteśmy? Ej, gdzie my tepło? Ja mam kolejną pomysł. O! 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 Mi! Ja. O! To było mega bolesne. <laughs> Wejdźmy do mikrofalówki! O tak! Na, na, na. O! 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 A, palę się, nie mogę wyjść! Nie mogę wyjść z mikrofalówki, help me! A! Pizza Mariano Italiano! Pizza Italiano! Dzień dobry, Nubano! Proszę pana Nubana, proszę pana. Oh my god, ale on się wkurzył. Chciałem pizzę, albo ja cię zabiję w Minecrafcie i ukradnę ci wszystkie diamenty. <gasps> O ty mały! Co? Co? Ufnę cię! Uf, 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 no. Zjem sobie pizzę na twojej... Na tobie. A, no nie, wypiłem truciznę! Okej, kolejna możliwość. A! O, nie o to mi chodziło, nie chciałem zostać pizzą. Zostałem pizzą w metalowym kubeczku, no. O, soda za 10 dolarów. Elo, wypiję sobie. Nic się nie stanie, co nie? Nie. Dobra, nic się nie stało, coś tu mamy na dole. O fuj, karaluchy zjadają pizzę! Ble, ble, ble ponad wszystko. Dobra, co to jest? Czemu wypiłem właśnie wodę czyjejś wanny? Co to była za twarz? O co chodzi z tą śmiercią? <laughs> Dobra, to było dobre akurat. Mining diamonds, what the Minecraft? Mining diamonds, creeper. Aaaa! Czemu mi połamał wszystkie kości? Mining diamonds, what the Minecraft day? Okej, zeskoczmy jeszcze raz ze schodów. O! O, epicka śmierć. O! Yeah. O, i szpagat. Szpagat zrobiłem! Ale tu, zapiszcie to gdzieś, widzowie. O, co to tu stoi? <gasps> Tiffany morderczyni. O nie, ja ją znam. A, dlaczego mnie? Tiffany, i serio, ona jest bardzo znana w YouTube amerykańskim. O, pistolet za 5000 bubuksów. Wkurzaj innych graczy i niszcz im rozgrywkę. Bom! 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 Pistolet kupiony z... Kogo ja tutaj... O, jest pierwsza osoba. A, testuję pistolet, daj przetestować. A, czemu ten... Działa, zobaczcie! Mogę ufować innych. O, snajperka? Okej, wezmę ją. Uwaga. Piu! Ej! Te bronie są takie słabe. Bez sens. O, o, Iś, iś, jest, leży. Ale ty broń jest. Ej, McDonald's? Czy ja tam widzę McDonald's? W moim metalowym kubeczku. O, pan wieśniak. O nie, on hmuje, ja go znam. Ja znam ten wieśmak. Dobra, idę zjeść wieśmaka. Zrobię Bloxycola. O, jajo! Co jest? Co ja mam przed ekranem? Mam mięsko! Mam to teraz tu wrzucić? O! O nie! Utknąłem! Nie ma innego wyjścia. A, e. Uwaga, robię skok! A! Aha, czyli tego się nie da, dobra, czyli musimy wziąć Very Smack Dance. Aha, aha, schodzimy na dół, aha, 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 aha. O, o, ej, Minecraft? Czy ja tu widzę Minecraft? O, nie, nie, nie. O, czy to beczka z... O, zamieniłem się w zombie przez tą beczkę. Idziemy grać w Minecrafta. O, hej, noob. Ała. Idę sobie skraftować rzeczy. Dzień dobry. Ej, jak to się robi? O, miecz Minecraft. Diamond Sword, dostałem to. LOL! Nie. Dobra, i czekajcie, łuk, łuk chcę, łuk chcę. Mam łuk i Diamond Sword. Ale kozak. Chcę kogoś zabić. Ciekawe, czy to działa. A, uwaga, łuk, łuk, nubka, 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 nubka. Dawać go, dawać go. Ucieka nubek, zobaczcie. Trafiłem go, to serio mu zadaje HP. O ty, nie, nie. Chodź tu. Kurczę, to jest niemożliwe kogoś zabić w tej grze. O, nowy level śmierci. Pum! A, ej, nowe głupie sposoby na śmierć. O, co to, ul? Au! Ahaha! Osy mnie zjadły, pomocy! Nie, idę na zjeżdżalnię, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę! <laughs> Aj, niech to, prawie wpadłem. O, ale umarłem. Dobra, chyba już było 100 tych, nie wiem, ile było śmierci. Może się tutaj po lewej chyba.